Witajcie, w ogóle dzisiaj jest schadzka, nie tylko do baru e, schadzka na Naleśnika i Placka, bo my jesteśmy dalej w Ostródzie.
Powiadomienie, głośność ustawiona na zero procent.
Dzień dobry, dzień dobry. No i jest pewna schadzka, słuchajcie, bo idziemy na molo i tam mamy, no, spotkanie.
Co mamy?
O, i tam mamy właśnie, to panią kojarzycie? To jest, to jest sułtanki córka, Elizabeth Pierwsza, czyli moja mamulesia. Tak, calineczka mamuleczka.
Pierwa ja.
I jeszcze, jeszcze
Babeczka.
sułtaneczka Zosienieczka. Mm, co powiesz, babciu?
Zanim mówiłam.
Powiedz ładnie dzień dobry.
A komu mam mówić dzień dobry?
Wszystkim z całego świata.
Aha, a to ty
No. Tak, nagrywam filmik, tak? Właśnie jak mamy schadzkę dzisiaj. No, bunt zbiorowy, idziemy na lody. <laughs> No.
Lody są dosłownie tutaj zaraz z tyłu.
No, idziemy właśnie.
Tak, przy samym molo. Pyszne lody, naprawdę pyszne.
Także idzie, idziemy na molo. Tutaj bardzo dobre jedzenie właśnie mają w tej, w tej, w tej kawiarence, w tej, w tej knajpce, tak jak powiedziałem, właśnie schadzka u, na naleśnika i placka, więc, więc o, właśnie my tu już sobie czekamy i zaraz jedziemy dalej.
Pauza.
No więc rejs był udany, napiwki mam trzydzieści groszy na trzydzieści złotych napiwków mam.
Powiadomienie, głośność ustawiona na zero procent.
Fajnie. No i, i już dochodzimy, kochani, do molo. Tak, a.
Dzień dobry pani, dzień dobry.
Dzień dobry, miłego dnia.
To są y, y, osoby, które lo, lokalne, lokalne dziewczyny i chłopaki.
Tak, no i dobrze, fajnie.
<laughs>
No. O, a nasza ekipa idzie.
Poczekaj, żeby on do jeziora nie wpadł.
Do jakiego jeziora?
Bo mi do jeziora wpadnie z lewej strony.
Gdzie tu jezioro widzisz?
On wszystko widzi, tylko jeziora nie widzi.
<laughs>
No i się pierniczy do jeziora.
Co, syrenka? Syrenka?
Idziemy na kawkę.
Na kawkę idziemy, nie?
Ja, ja, ja na ławeczce sobie usiądę.
Chodź. No to z nami, to z nami chodź, zjemy razem, usiądziesz z nami, zjesz sobie obiadzik.
Ja, ja, słuchajcie, ja usiądę, ja usiądę, tak, bo ja już jestem wolna i niepodległa.
No,
Ty
Bo dzisiaj
wol...
jesteś niepodległa?
Nasza wolna kobieto, nasza wolna.
Mam.
jestem, jestem do wzięcia. <laughs> O, dzień dobry panu.
O! Dzień dobry panu, mamy kobietę do wzięcia.
Nie, to jest pan,
<laughs>
Słuchajcie, gdzie idziemy, powiedzcie?
pan przewodnik, pan przewodnik. Pan przewodnik, który wycieczki przyprowadza na statek Czapla.
Tak. Aha, tak.
Bywają.
Dzień dobry.
Zapraszamy często, ale często się nie możemy doprosić, żeby przyjechały.
Już poszedł sobie dalej.
A tu co jest tu? Co tu jest?
Słuchajcie, czy mogę usiąść gdzieś i zjeść zupę?
Kochani, stop, stop, uwaga, ekipa.
Bo ja mam... Ja...
Yy, Ada jest bardzo głodna i chciałaby zjeść.
Tak.
Siadajmy gdzieś,
Także
Słuchajcie, ja mam
proszę was.
ja sobie usiądę na ławeczce.
propozycję. Yy, a co tu jest tutaj to?
No tu jest czeska.
Chciałam was na kawę zaprosić, pożegnać się z wami, bo muszę lecieć Adriana, bo
No to, no to,
Może tu na kawę idziemy, co?
chcę, chcę do tej
Czy idziemy tam na kawę?
no to na kawę to już lepiej
kancelarii zdążyć dzisiaj jeszcze.
Gdzie idziemy? Gdzie idziemy?
może do łazienki.
Powiedz mi, yy, słońce.
Jeść ale
No to idziemy tutaj usiąść na tą kawkę?
To jest, to jest, to jest czeski, To jest czeski, jak on tam się nazywa?
Do Oli idziemy? Do Oli?
Obojętnie.
Czeski pub.
Dobra, chodźcie, ja decyduję, bo będziemy teraz, wiesz co,
Właśnie.
Bo do, bo do Lalo, do Lalo to
bo nikt nie siedzi. Idziemy.
To gdzie? No to chodźcie tu
kawałek drogi, nie? No to
Tu.
usiądziemy na
tutaj.
No.
kawce.
Chodźcie, już. Ada, jeść, nie gadaj tyle.
Ada nie wypada.
Dziękuję.
Tak.
Nie, ja tu muszę, kochani, troszeczkę y, grupą zarządzić, bo inaczej Ada, Ada umrze z głodu, y, do, Monia nie dojedzie do, do domu, a my się nie śpieszymy, więc tu trzeba trochę zarządzić, nie po męsku.
Ale ja nie mogę.
No.
On jest niesamowity, ja nie wiem, jak on to robi.
No już, chodźcie, chodźcie.
Ale oni tutaj w prawo, restauracja jest w prawo po schodach.
Tu. To chodź z nami też, no z nami. Usiądź sobie.
Tak, ale ja muszę zjeść i zjeść swoją zupę na wynos.
No tak, wiemy, wiem.
Nie mogę przy stole jeść tutaj w restauracji, bo nie zamówiłam tutaj, rozumiecie?
Ach, no tak, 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 to masz rację, zgadza się.
Nie mogę tak naprawdę. Uważaj, bo drzwi, uważaj.
A to jaka restauracja jest? Gdzie my jesteśmy?
Ale ja myślę, że usiądziemy albo na dworzu.
Na dworzu.
No na dworze już.
W ogródku.
No chodźcie.
Ale słuchajcie, tu się zamawia przy barze, czy przychodzi
A
Nie, nie,
ktoś?
ja nie, zaraz będę.
przychodzi, przychodzi pani kelnerka. Tu przychodzi pani kelnerka.
Dobrze, Adrianko, yy, my już poradzimy, słońce, na razie idź zjedz i dziękuję.
Tu, ja was poprowadzę. Ja was poprowadzę.
Już.
Chodź.
My sobie poradzimy, Ada. Nie cicho, bo kobieta jest głodna i grzecznościowo po prostu spadnie.
Siadaj.
No. My sobie świetnie poradzimy. No, dobrze. Yy... To ja tu sobie siadam.
Nie, wiecie co, tu jest sześcioosobowy, chodźcie, bo a komuś zabraknie.
Gdzie my jesteśmy?
Chodźcie tutaj.
Jak się nazywa ten lokal, Tomeczku?
Nie, tam jest o jedno krzesło mniej.
Jak się ten lokal nazywa? Co?
Czeski, czeski.
Czeski film.
A, czeski film?
To jest w ogóle czeski.
Wil, wil. No.
A, to jest to miejsce, gdzie są kurczaki mają między innymi, tak?
Tak.
A to tu jesteśmy.
Nie, tutaj, nie, to jest pub, to jest, słuchajcie, pub. Dzień
Dzień
Tam sobie
dobry.
dobry pani.
wsią- wsiądziesz jedna? To ja to tu.
To jest pub, to jest pub, słuchaj ta, słuchaj ta, pub, to jest pub czeski.
O.
Tu, masz, tu,
Dobra.
Słuchaj, ma.
tu dają czeskie piwo.
Pauza.
Tu dają czeskie piwo.
Panie lato może nie.
O, teraz w ten sposób ci, twoje ucho widać, twoją laskę, twoją buzię widać.
Adrianko, dziękuję.
A tam dalej widać, widać, a się nie nagrywa nic niestety. A nagrywa się.
A nie.
Nie, nie nagrywa się, nic nie wiem.
Słońce, idź. Dobrze, nie szkodzi.
Nagrywa się. <laughs>
Idź jeść, idź jeść, proszę, dziękuję.
Ja, cały, ja, ja to mam tutaj w pudełku.
Jutro.
Idź, idź jeść, Ada, idź, proszę cię, idź, idź.
Mam to w pudełku tutaj, ale tutaj.
Zatrzymaj na pauza.
Dobrze, ale idź, idź, idź zjedz sobie, tak?
Nie, nie, nie wozimy was. Tutaj, tutaj w, u Zdzicha. No.
Pauza.
Dzisiaj się
Przycisk.
Tak, znalazłam,
fajnie jest tam tak dziko, tak
Kliknij
znalazłam
fajnie.
dwukrotnie, by uaktywnić.
taką, znalazłam taką dla nich, dla, dla
Tomeczku, czy ja też zatrzymałem, czy się nagrywa, bo ja już nie nadążam tym telefonem.
Czy ty możesz powiedzieć, co chcesz zrobić?
Damiana i Tomka znalazłam camping przy
Pauzę chciałem zrobić.
Fantastycznie.
Marinie.
Pa.
Idziemy. No i fajnie.
Powiadomienie, głośność ustawiona na zero procent.
Słuchajcie, jesteśmy w karczma, dobrze mówię, tak?
U Jezera
U Jezera. Uwaga na Mickiewicza. Ile?
Mickiewicz. A nie wiem właśnie.
Mickiewiczowa ile? Ile?
To Mickiewicza, ale ja nie pamiętam.
Jaki mam numer domku?
Wiesz czy nie wiesz?
Nie wiem, nie wiem.
Pod jakim numerem będziesz spała? trzynaście.
No nie mów, nie żartuj.
<laughs> No tak.
Siadaj.
No, także mają tu bardzo dobre czeskie piwko. Także ja was serdecznie pozdrawiam, kończę, bo mi w ogóle się nawet bateria. Także tu wiem, wiem, nie, mieść cieplutko. Tu siedzi Tomuś, tu siedzi Sułtanka Sofia i nasza kochana Adrianka Bosmalka. Naprawdę przewspaniała kobieta, powiem szczerze, wiecie, mega, mega, mega po prostu. Tak dobra dusza, tak wrażliwa, tak...
Ale nie chodzi mi, żeby pani
No ja ją znam już od jakiegoś czasu i towarzystwo nawet, którym się otacza, to naprawdę to o czym świadczy.
te firanki, o których pani mówi, żeby pani nie wchodziła na drabinę, na żadną, na żadną przestrzeń.
Dobieramy ludzi sobie podobnych do siebie i coś w tym jest.
Pani z kolei ma coś z ręką, tak?
Coś w tym jest. Dobra, ja was zapraszam na piwko, na dobre jedzenie. Tak to wygląda. Za dużo już mówię, nie? Bo trochę wypiłem. <laughs> Więc pa!
No to słuchajcie, to może w takim razie, no to się mniej więcej za jakieś dwie godziny zobaczymy.
Pa!
O, Monika pewnie nie dostała klucza do...
Dobra.
Zatrzymaj nagrywanie.
Monika właśnie ciekawa. Tak, Moniczko?
O, fajnie.
Zatrzymaj nagrywanie.